W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem podniebnym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boga go stworzył. Stworzył ich mężczyzną i niewiastą. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad ptactwem podniebnym, nad rybami morskimi i nad wszystkimi zwierzętami. I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem. A dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa podniebnego i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I tak się stało. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty. Pan Bóg stworzył człowieka, wcześniej stworzył cały świat i to było piękne, ale kiedy stworzył człowieka, powiedział, że to jest bardzo piękne. W dwa tysiące dwunastym roku chcieliśmy też stworzyć coś pięknego, dać z siebie coś pięknego. Zachwyceni właśnie tym zachwytem Bożym postanowiliśmy po wielu latach rozpocząć formację rekolekcyjną Oazy Dzieci Bożych w naszej diecezji. To był rok bardzo trudny, ale koszulka się z niego zachowała. Co prawda już mała, ale jednak jest. Potem przyszedł rok następny. Koszulka taka sama, ale zmieniliśmy już coś niecoś, uczyliśmy się. Chcieliśmy coraz bardziej, coraz lepiej, coraz bardziej służyć Panu Bogu. Pojawiały się nowe osoby i były nawet dwie grupy rekolekcyjne. Po tym roku przyszedł rok następny. W dwa tysiące czternastym roku, jak widzicie, zmieniliśmy kolor, no bo też zmieniło się miejsce. Już było zdecydowanie więcej dzieci. Zachwycaliśmy się pięknymi zapasiekami, piękną okolicznością przyrody. Uczyliśmy się odkrywać Pana Boga wokół siebie, właśnie w dziele stworzenia. Przyszedł rok dwa tysiące piętnasty. Miejsce to samo, ale nas było już bardzo dużo. Było wiele dzieciaków, wielu animatorów, wielu odpowiedzialnych, którzy chcieli wejść właśnie w formację rekolekcyjną latem Oazy Dzieci Bożych. Naprawdę wtedy cieszyliśmy się, że się rozrastamy, że się stajemy coraz starsi. Aż przyszedł rok dwa tysiące szesnasty, kolejny już. Jak widzicie, zmieniła się koszulka. Nie tylko jest większa, ale dzieci są kolorowe. To był taki moment, kiedy naprawdę już nas było bardzo dużo. I zastanawialiśmy się, w którą stronę dalej pójść, jaką drogę życiową wybrać. To troszeczkę tak jak wy, kiedy wyjdziecie z wieku szkolnego, tego wczesnoszkolnego, zaczynacie dojrzewać, zaczynacie zadawać coraz więcej pytań. Może zaczynacie się buntować, chcecie świat wokół siebie zmieniać i rzeczywistość. I to jest dobry moment, żeby wtedy zaufać Panu Bogu. Żeby On dalej prowadził jako dobry, kochający Ojciec. I przyszedł rok kolejny.
Po wielu decyzjach, po wielu wyborach, po wielu własnych myślach, które powiedziały nam: tak, my chcemy się w ten sposób realizować, my chcemy służyć Panu Bogu, kochamy dzieciaki. Sami zresztą jesteśmy przecież jak dzieci. Non stop chcemy w sobie rozbudzać właśnie to pragnienie bycia dzieckiem Boga. Przyszedł rok kolejny, dwa tysiące siedemnasty. Zauważcie, inne koszulki z kołnierzykami, z guziczkami, takie dorosłe. Kolejny rok przynosi kolejnych ludzi, kolejne dzieci z całej Polski już, które chcą przyjeżdżać do, do nas tutaj na Śląsk, aby w pięknych okolicznościach przyrody beskidzkiej przeżywać razem z nami, zachwycać się treściami rekolekcji Oazy Dzieci Bożych i wspólnie, razem z diakonią, razem z odpowiedzialnymi formować się, aby dochodzić do bliskości z Panem Bogiem, z naszym wspólnym Ojcem, Stworzycielem. No i mamy kolejny rok, dwa tysiące dziewiętnasty, kolor jagódkowy, kolor owocowy, jesteśmy dojrzali. Chcemy być coraz piękniejsi, coraz piękniejsi i coraz pełniejsi w swoim zaangażowaniu w wierze, w tej strukturze, jaką jest Oaza Dzieci Bożych. No i w końcu mamy ten rok, dzień dzisiejszy. Nie mam koszulki na sobie animatora tego roku. Mam koszulkę z zeszłego roku dzieciaka, który był na rekolekcjach właśnie. I mając na sobie tą koszulkę, chcę Wam, kochani, powiedzieć, kochane dzieciaki, że my, animatorzy odpowiedzialni, wciąż o Was pamiętamy. Jesteśmy wciąż z Wami, jesteście dla nas bardzo ważni, jesteście bardzo bliscy. Otaczamy Was modlitwą i tak naprawdę, chociaż współuczestniczymy z Wami poprzez formę elektroniczną w tym roku w rekolekcjach, to już nie możemy się doczekać przyszłego roku, kiedy będziemy mogli się z Wami spotkać na żywo. Tej soczystej, zielonej radości, nadziei, wiary, tego wszystkiego, co jest potrzebne nowemu stworzeniu, przede wszystkim dziecku Boga, na dzień dzisiejszy Wam życzę.